Wszystko zaczyna się od ziarenka, które cierpliwie czeka na swoją kolej. Każde rosnące drzewo odnajduje w lesie swoje miejsce. Musi zmierzać się z wieloma przeciwnościami losu, aby zapuścić silne korzenie. Wszystko po to, by zaistnieć jako kolejne drzewa. Tak, drzewa i ludzie mają ze sobą wiele wspólnego. Las snuje opowieści z tego samego wymiaru, z którego pochodzą mity. Idź za głosem szumu liści. Dotknij delikatnego mchu. Poczuj aromat żywicy. Posłuchaj tego, co mówią ci drzewa. Zażyj najpiękniejszej kąpieli leśnej, dzięki której usłyszysz ich mądrość. Dzięki książce Kąpiele leśne nawiążesz bliską więź z naturą i będziesz czerpać z niej to, co najlepsze.